Bóg zapłać za wasz trud modlitwy, za utrzymanie różańca jerychońskiego. Z całego serca dziękuję za każdą okazaną pomoc. Dziś rano już większość panów z nas było o 6 przy pracy. Pan Władziu nam przywiózł 3 tony zboża, z 1,5 godziny zmielono 3 tony zboża. To jest rekord świata, jaki padł dzisiaj. Zmielono i przewieziono na stanowiska paśnicze. Skończyło się zboże i Panie Władku ratuj, bo nas jeść. Wymyliśmy, wysprzątaliśmy. Trwała modlitwa. Dziękuję za kolejne, moi drodzy, świece. Za ojczyznę była wzięta wczoraj, za rząd polski, jest jeszcze Rosja i grzeszników i z 30 gromnic albo 40 gromnice procesyjne. Za chwilę mamy nabożeństwo, litania do serca Pana Jezusa. Idziemy do świętego Andrzeja Boboli. Tam litania za kapłanów i tą samą drogą wracamy z procesją tutaj do siebie. Powiedz, jeśli ktoś ma cierpliwość do mnie, a chce mi coś pomóż w pracy, to tworzę dwie grupy. Jedna z panią Basią. Pani Basia wszystko wie, o co chodzi, ale tu jeszcze musimy koło Daka, nie pokazałem pani, bo są klomby, jest koło naszego kościółka i koło Andrzeja Boboli. Są wszędzie mamy czysto, a to takie trawy jakieś ujrzałem, aż się przestraszyłem. Tu część później wytnę trawy na kosiareczką. Jedna grupa, to panie wszystkie u pani Basi. Zaczniemy z paną Marzenką od sadzenia. Wszystkich kwiatuszków robimy, no pani Basia wie, o co chodzi, a później jak macie siły, to jeszcze do dzwonnicy tam gdzieś nie dokończyli pewne rzeczy. Pustelnia już nabiera smaku, jest poczyszczone, pomyte. Natomiast moje trzy panie, panią Korusię, Kingę i Boże, Terenie i wszystkich chętnych panów na akcję pójdziemy pod figurę Pada Upadającego. Bierzemy trzy dmuchawy, Trzy dmuchawy, dwie kosiarki żółte, bo pojedziemy traktorem przyczepą. Żeby nie jeździć, to będziemy ładowali na przyczepę po prostu. Na przyczepę będziemy kładli, dmuchając z brzegów szybciutko, wysypiemy na nasze wysyłe śmieci, a te kosiarki później przewieziemy od razu pod Andrzeja Bobolę, że jednym systemem zrobimy całą akcję. Trzy dmuchawy, dwie kosiarki żółte i moja żyłkowa. Paliwa do wszystkich, żeby były, zalać paliwem i to zrobimy jak będzie. Trzech panów dmuchało, trzech kładło, to zrobimy, tam jest pół godziny. Po prostu wszedł pomysł, musimy wziąć traktor i przyczepę, sprzęt, żeby to nam było szybciej pod ręką. Bo tam też pójdzie procesja. Pani Małgosia, proszę, żeby te wytyczne, a szczegóły wykonała, a szczegóły omówię. O 18 nasze modlitwy. Pan Jezus daje niemożebną pogodę dzieci. To jest 3 dni takiego słońca. To dawno nie było. Dziękuję tym, którzy zapisują się na, moi drodzy, zesłanie Ducha Świętego na odległość. Już jest 218 osób, 34 nowe. Wagner, Andrzej, Maria, Anna i Michael oraz Anna Fedor i Sawa Fedor, Seattle, USA, Józef Urbańczyk, Unterwalterdorf, z Zalewa Kaszuby, Bożena, Zbigniew, Izabela Pranga, Skłębowo Kaszuby, Justyna Kazimierz Herbesz, Grażyna Szmarkowska, Wejherowo i Wiktor Szmarkowski, to samo, Szczepan Świderski, Warszawa, Paweł Gadziała, Renata Thiel z Bydgoszczy, Ewa Chudek, Krzysztof Rajczkowski, Eisham, Anglia, Józef Kulicz, Bridgeview, USA, Piaseczno, Alina Koszczyk, Anna Tuchowska, Poznań, Roman Giba, Chicago, 100 lat z okazji urodzin, Jan Michałek, Kraków, Anna Szczerborska, Landek, Polska, Irena Staniszewska, Zdzisław Staniszewski, Teresa Kozikowska, Bożena Solocka, Małgorzata i Janusz Gałaszewski, Ełk, Mateusz Matysiak, Janina Adamczyk, Barbara Wilińska i Dawid Wiliński, Chicago, Stany Zjednoczone. Dziś modliło się nas już wczoraj 57 osób, dziś 71. Witam kolejne moje pocieje, a szczególnie cieszę się moją ukochaną Marysią.
I jej siostrzyczką Anią. Ostatnia świeczka płynęła za mamę, tatę, omadlałem to moje ukochane dzieci. To jest ta pani Ania, która pisze modlitwy. A skarbusi, co dziś napisałaś, to jest nieprawdopodobne. Dzisiejsza modlitwa do Ducha Świętego. Panią Agatkę proszę, żeby codziennie subsydować na internet. Jak masz zaległości, to wszystkie wsadź. Do 7. Niech to idzie cały czas w eter. Mamy Regnum Christi, dzieci. Tak jest stała pula płacenia, czy jeśli o Regnum, więc to nie ma dysputy. Aniołku, umieszczaj to. I informacje, jeśli idzie... A dzisiaj czwartek, to przepraszam, się pomyliłem, że Gregorianki to jutro. Czytam, moi drodzy, jakie wpływają ofiary na wielką norę, wielką rurę, wielki kamień, długą żertkę. Wielka nora, wpłynęła jedna ofiara Małgorzaty Patrycjusz Traca 100 zł, 540 ofiar. Wielki kamień, pierwsza nasza akcja. Ofiary na tę część nie ma żadnej ofiary. Wielka rura w tym tygodniu złożone Alicja Bąk, Bielsko-Biała 60, Maria Wysocka, Teresa Baran i Zenona Jachem po 60, 281. I powolutku kręci się dzieło. Od 1 lipca zaczniemy. Długa żertka. Ofiary złożyli w tym tygodniu Jadwiga Świdzińska $50, Dorota Białecki $50, Alicja Bąk Bielsko-Biała 60 zł, Grażyna i Włodzimierz Stec 200 zł, 24 ofiary. Wszystko to jest czynione pod kątem pomnika ocalenia. Przeczytajcie sobie dzisiejszą modlitwę, przeanalizujcie modlitwę wiernych. To, co u Adama człowieka Matka Boża mówi o godzinie prawdy, sprawiedliwości i chwały. To jest kopia Garabandal. Przyjdzie ostrzeżenie, że wszyscy będziemy pękali w boleści i dramatu naszych serc po prawdzie Bożej. Wczoraj ogłosiłem, moi drodzy, już dzieło ruszyło, mam 4 ofiary po 100 zł na struganie grubych drzew i cienkich 4 po 30. Wielki Bóg zapłać. Obliguję moich rycerzy i żertwy, że każdy ma wystrugać albo grube drzewo, albo dwa, albo cienką żertkę. Nie może złożyć ofiarę. Ja będę szukał robotników, się rozglądam, bo nie zostawię, mamy w sumie 4,30, 120 kubików drzewa, rozumiecie? Żerdek, stempli, grubych drzew na różne krokwie.
Pod pomnik. Trzeba je okorować, by nie wszedł kornik. Nakryć blachą i nie gnije. Pytanie proste, mają Państwo pytania. Praca jest ciężka. Jak ktoś chce zrozumieć, to jest oślikować i korować dzieci. Więc szukam chętnych, znam pi razy oko cenę, ile mi biorą. Więc brali 20, ja pójdę na 30, żeby ktoś chętny w ogóle znalazł do pracy, rozumiecie? To nie wiem, czegoś znajdę, żeby korował. W tej chwili w Polsce jest problem znaleźć rękę do pracy. Stąd też za te ofiary wielki Bóg zapłać. Dziękuję za piękny dobór pieśni Pani Jagusi. O sercu Pana Jezusa zaczęliśmy miesiąc czerwiec. Wieczorem normalnie śpiewamy u Matce Bożej 4 lub 5 pieśni maryjnych. To już jest wchodzi pewien rytm. Pamiętajcie, siłą naszą jest, że jest rytmika. Nie? To każdy wie, co będzie, nie? Jest 10:00, znamy księdza Piotra i to idzie, idzie. Czasami tylko mnie zalżą nerki, a dajecie prośby, to nie 150 wyrazów, bo ja nie wytrzymam, a Pan Bóg ma nudziarzy przed sobą nieskończonych. Jeśli świeca jubileuszowa, to jubileuszowa, a nie babka, dziadek, chrzestnanek, chrzestnomatka, wszyscy starsi. No to dzieci, no to do wytrzymania, no. Jest określone, świeca jubileuszowa. Dziękuję Panu Bogu za 50 lat. Kropka. Roman Grzyb, nie? Dziś dziękuję. Jak chcesz, prosić okazjonalną. Ale znowu nie. Od grzechów popełnionych, od dziadek piją, no dzieci, no. Tak stańcie na moim miejscu, mam 4 karty pytania i w pewnym momencie jeszcze ci nie poukładają, no to jestem góralem, muszę zareagować. Jakbym był flegmatykiem, to bym się zapadł pod ziemię i na zawał poszedł. A jestem cholerykiem i góralem, więc ja wam zaraz mówię, co tu wisi i to coś nie da wytrzymać. Jak nie powiem, to mi następna kumka napisze prośbę na pół strony. I zawsze mało. Dzieci, uwierzcie, Bóg twoje myśli zna. Wykorzystuje mnie jako pośrednika i daje. Ja wołam w imieniu Romana, w imieniu Jana i reszta spoko. Ty się nie bój, jestem pedantycznie gorliwy. 30 dni pilnuję. Jak mnie nie ma, biorę kartkę z sobą. Wymieniam, rozumiecie? Macie przed sobą. Dziś mnie kusiło, że mam prawo, bo żem o 6 razy omadlał w listopadzie, dopiero 2 razy wykorzystałem. Ale myślę tak, duszyczki, pocierpię. Wyczytam te nazwiska, bo jesteście potrzebni na swoje Ducha Świętego. Ja was dzisiaj wyczytam, nie użyję, że biorę z puli odrobionej, tylko czytam was. Miałem pokusę, bo by było to pół godziny szybciej, rozumiecie? Ale myślę, nie. Ja się dam moje cierpienie, ale wy mi w niedzielę pomóżcie. W niedzielę nie ma spania w czyśćcu, a w niebie niech ktoś drzemie się. Tak i powiedziałem. I czytałem ci. Wiecie, jaki to był dla mnie wysiłek, kiedy byłem rozklekotany, bo teraz jestem już silny duchowo, ale przed mnie zarżnąć ciała. Ja się z duszami hapuciłem, pokusa, wykonuj pulę, trzecia z sześciu, jestem czysty, bo w listopadzie odrabiam.
Nie. Dam mój krzyż, wiem jak mnie gotuje, ale wy w niedzielę, cały czyściec w Grzechyni. Okolice pilnować, nakręcać, Ducha Świętego nudzić. Cieszę się na koniec, żeście Grzechynię pokonali, jak pokochali jako swój dom. Kto nie jest wtajemniczony, dzieci gospodarstwo muszę utrzymywać, bo dzięki temu mam firmę. Jak zatrudniam moje panie, mam na pustelni, panie pracują, to są zatrudnione, mają ubezpieczenie do renty, mają ZUS, rozumiecie wszystko. To jest sukces mojego taty, że nakupił pola, dlatego biję się o utrzymanie gospodarstwa, a mówię, że za chwilę go państwo zabierze, bo wydają takie prawa, że nie da to utrzymać. Więc dzisiaj pasza, toście pracowali dla pani Korusi, dla pani Agnieszki pracowaliście, dla kilku innych ludzi, pana Jarka, dla mnie, rozumiecie? To dzisiaj wykonaliście pracę nie tylko, że do nie, to pamiętajcie, chcecie mieć ładną książkę, musimy zadać panią Agnieszkę, a pani Agatka, Filomenka, to wszystko są moi pracownicy. To są rolnicy, rozumiecie? Mam największe gospodarstwo w powiecie. To nie jest byle jakie gospodarstwo. W Grzechyni nie ma więcej krów. Tu już pan Edziu sprzedał krowę, wziął pan Andrzej, pan Stasiu po jednej krowie i koniec. I więcej krów w Grzechyni nie ma, kapujecie? Wieś 700 numer. Przedtem było po 2, 3 krowy, 4 w domu, po 10. To ten mechanizm musicie zrozumieć, tak Bóg to ustawił. Więc żebyście pamiętali, że nie jest to moje widzimisię, żebym wąchał codziennie, idziesz do stajni, każdy zapach czujesz, ktokolwiek nie przyjdzie, dzieci, to więc to jest radość pogłaszczania krowy, kurczaka, konia, rozumiecie? Przejście koło indyka, on koło ciebie chodzi. Kupiłem przedwczoraj 3 gęsi, musiałem je zamknąć, bo latają za wszystkimi, małe są. No to by nie było nimi zajmować się. To wszystko potrzebuje miłości. Tylko wejdę na ogród, zaraz indor do mnie przylatuje, chce koło mnie chodzić. Będzie śpiewał jemu Ave Maria, on o, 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 ja. To jest cała harmonia we wszystkim. Wczoraj mnie koza jedna, co ucieka, zobaczyła, że się pojawiłem. Wiecie, jak uciekała? Pani Janina była się kochałem. To dzieci popatrzyła na mnie, krzyknąłem tylko. No, leciała tak do domu prosto jak ogień.
To moje ogłoszenia, teraz przygotowanie do wystawienia Sanctissimum. A ci, co są w tym roku na tym czuwaniu dziewięciodniowym, żebyście się przez pracę nie odstraszyli, na drugiego przyjeżdżacie, kapujecie. Może nie będzie tyle chorób i tyle szpitali wśród moich robotników, co w tym roku. Połowę ludzi albo w szpitalu, albo na zastrzykach. No nie, co zrobisz? Nie zrobisz nic. Więc stąd wam jeszcze dzięki raz, że jesteście dzieci. Jeśli o stronę ducha, to jest taki duży pokój, jest niebo na pustelni, kapujecie? Tylko te ogonki techniczne, które są w każdym domu. One muszą być, bo ten chce to, tamto, to. I to jest. A mankamenty czasami musimy mieć, no bo natura kiepska, no. Przypominam ode mnie, nie róbcie ze mnie Andrzeja Łopaty, co było marzenie mojej ukochanej mamy. Gdybyś ty był jak Andrzej Łopata, wszystko to Łopata, Łopata. Ja nie będę nigdy Andrzej Łopata, bo Andrzej Łopata nie miał krów, pola nie miał, zawsze wypacykowany, siedział w domu, więc dla niego dwa talerze umyć i Andrzej Łopata myje talerz. Ja też byłem, ale mama to nie widziała, tylko Andrzej Łopata był. I Łopatą nie będę, ja będę ksiądz Piotr Natanek, po ojcu ma to, po mamie ma to i żeby się... I nikt, ja nie chcę nikogo z was zrobić, żebyś był mną, czy ja, żeby był panem Stasiem. To jest fizycznie niemożliwością. Jeśli macie ze mną problem, to sobie wczorajsze orędzie pamiętajcie, jesteście po to, żeby mnie zbawić i uświęcić. <laughs> Macie, jasne, to jesteśmy jedną rodziną, małżeństwo duchowe kapujecie. To macie problem, jak cokolwiek ciepło, to więcej się modlić, uświęćcie mnie, no i problem. Tak? Krzyże jeden drugiego nawzajem nosimy. Wystawienie za chwilę Sanctissimum. Dziś zapomniałem, jest świętego Pamfila było. Poniósł męczeństwo w Cezarei Palestyńskiej za prześladowanie Galeriusza Maksyma. Takoż dzisiaj świętego Fortunata kapłana w Umbrii we Włoszech.